Hej, z tej strony witam was Dante19977. W kolejnym odcinku z Mario Forever Remake, jednakże tym razem nie będzie to bezpośrednio Mario Forever Remake, a jego edytor, czyli Mario Worker Remake. No i cóż, użytkownik The Mysterious z okazji osiągnięcia przeze mnie 400 subskrypcji, dzięki wielkie, zarówno za subskrypcję ogólnie, jak i dzięki wielkie temu użytkownikowi za stworzenie dla mnie planszy. No właśnie stworzył, jak już mówiłem, planszę. Special dla Dantego. No cóż, już tak wcześniej sprawdziłem mniej więcej, jak się to obsługuje ten edytor, ponieważ nie chciałbym się pogubić w menusach. No niestety muszę też nagrywać w małym oknie, ponieważ jakoś nie mogę ustawić takiego dużego okna, jak to miałem w Mario Forever Remake po prostu. A szkoda. No i co my tu mamy? Ogólnie podoba mi się to tło, lubię niebieski, to może dlatego. To tutaj nie będę musiał idealnie tak wejść. No nie wiem, jak miałbym tego uniknąć, ale dobra. No tutaj trzeba być szybkim, widzę. Ciągnie, pieniądz do pieniądza i tak dalej. Dziękuję. A teraz muszę pewnie tam szybko skoczyć. No dobra, jednak fizyka wciąż ma swoje błędy, znaczy ma błędy, wiadomo, ale to był dziwny błąd. Kompletnie mi Mario nie podskoczył, naciskam skoki i tak jakoś nie wiem, co zrobił. Biegał w miejscu i spadł, ale dobra, jeszcze raz. Może ja po prostu przełączyłem sobie na klawiaturze i mam skok na Y, a nie na Z. A nie, i czemu się etap tak długo wczytuje, to ja nie wiem. I czemu to utyka, też nie wiem, ale to już prędzej wina Mario Forever, nie użytkownika tego, co stworzył ten etap. Może muszę w odpowiednim momencie pójść i wtedy dopiero... Czyli teraz jeszcze nie, bo pojawi się tamten, no to może jeszcze trochę poczekać. Grzybek by się zawsze przydał. A. No właśnie, teraz nie wiem czemu, ale Mario sam powstał, nie musiałem mu usuwać wtedy kucnięcia. Tak, one up. I czemu startuję z licznikiem 3, jak powinien startować z licznikiem 4? Skandal, zabieracie mi moje życie. Dobra. Ło. Tutaj chyba wiadomo, co trzeba zrobić. Kwiatek, kwiatek. O, nieśmiertelne są, nie złe skubańce. Checkpoint. Jak ta platforma idzie? No tak, muszę chyba w miarę skoczyć, jak będzie do mnie leciała, bo inaczej znając życie nie wyrobię. Uff. Dobra. Teraz co my tu mamy?
A. Jakimś cudem mnie nie zraniło. Ale mam mało czasu. Może kwiatek? O tak, ktoś tu wie, jak się daje power up. W sensie dużo power upów trzeba. I gdzie ten hammer był? Aha, no tak, zabił się. Czas goni, może muszę skakać po tych. A dobra, udało się. Ło, 10 tysięcy, cóż za zakończenie. No cóż, muszę przyznać, że całkiem fajny etap. Tam, wiadomo, błędy ma, ale to raczej prędzej wina edytora niźli twórcy. No cóż, muszę podziękować bardzo za ten etap. Dziękuję także ludziom, którzy subskrybują mój denny kanał, hehe. No i cóż, oczywiście pozdrowienia, pakiet Bonex YouTube, Krzysiu YouTube, HTB4 i Pikachu Fan 150. Pozdrawiam was. No cóż, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie. No i pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć!